Czysta oprawa meczu, który był wydarzeniem dla miejscowych kibiców. Czas dla dublerów. Antoni Piechniczek ciągle poszukuje kandydatów do reprezentacji. Spotkanie starych znajomych. Szkoleniowiec ten przez kilka sezonów prowadził kluby piłkarskie i reprezentację arabskiego futbolu. trzydziesta czwarta minuta spotkania. Sowisz strzela z najbliższej odległości, bramkarz Rachit odbija, dobitka Dariusza Rzeźniczka jest bezbłędna i piłkarz G K S-u Bełchatów zdobywa prowadzenie, a jak się okazuje jedyną bramkę zwycięską w tym meczu dla polskiego zespołu. Arabowie przyjechali do Polski z Rumunii, gdzie sprawili sensację, wygrywając dwa do jednego z reprezentacją Rumunii. W tym samym składzie grali także na stadionie w Wodzisławiu, jak i w Bukareszcie. Przewaga była po stronie drużyny polskiej, która stworzyła szereg sytuacji strzeleckich, ale Rachit bronił bardzo dobrze. Nasza drużyna miała przewagę liczebną. Od sześćdziesiątej drugiej minuty spotkania grała z przewagą jednego piłkarza, a na dziesięć minut przed zakończeniem meczu arbiter usunął z boiska jeszcze jednego futbolistę Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Mimo tej przewagi nasi reprezentanci zadowolili się skromną, jednobramkową wygraną. Przewaga wprawdzie wzrosła, strzałów było sporo, ale żaden z nich nie zakończył się bramką. Moim zdaniem nie zachwyciliście, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy była przewaga liczebna swoją grą.
Tak, bardzo nam zależało na utrzymaniu wyniku z pierwszej połowy. Trener w szatni powiedział, że w żadnym wypadku nie możemy stracić bramki i wszystko podporządkowaliśmy właśnie temu, żeby nie stracić bramki. Niemniej jednak sytuacje do strzelenia bramek były, między innymi moja spatałaszona sytuacja, gdzie powinienem strzelać głową, niestety uderzyłem nogą. Widziałem już tą piłkę w bramce.